Przyjechaliśmy do Gdańska, ale pogoda, słuchajcie, jest nieciekawa, chociaż i wyjeżdżaliśmy z Niemiec, też padało, też mieliśmy grad. I szczerze mówiąc, to poprzedniego dnia przed naszym wyjazdem spadło tyle gradu w Reutlingen, że po prostu wyglądało, jakby śniegiem sypnęło. Także wszystko było sparaliżowane. No i teraz przyjechaliśmy tutaj do Gdańska. Wychodzę na balkon, a słuchajcie, jest zimno, wieje i widzicie sami, jaka pogoda. Pogoda nieciekawa, na pewno nie na plaży, ale nad morze oczywiście idziemy, bo musimy iść, dlatego że uwielbiamy, uwielbiamy spacery nad morzem, spacery po plaży. W sumie to jest nieważne, czy ta pogoda jest, czy nie. No, Kasiula wychodzi. Kasiulka, pokażesz Kicie? Kicia jakoś dotarła. Zapomniała. Kicia zapomniała już naszego domu i na nowo wszystko zwiedza. Także trochę się czuję taka oszołomiona, bo po prostu zapomniała, już nie wie, że tutaj kiedyś była. Na nowo wszystko obwąchuje, sprawdza. My, słuchajcie, jesteśmy w trakcie śniadanka. Już trochę tutaj zjedliśmy, ubyło. Przede wszystkim nie ma jajecznicy. Ale muszę Wam powiedzieć, że zawsze tego pierwszego dnia tak się cieszę z tego śniadanka w Polsce. Dlatego, że mogę sobie zjeść ten pasztet z pomidorami, który kiedyś często go jadałam. Chodziłam do pracy, szybko kanapkę robiłam, albo nawet w pracy kupowałam sobie taki pasztet, na to pomidor i naprawdę fajne kanapeczki były z tym pasztetem. Ale jeszcze muszę Wam powiedzieć, zwykła szynka, bo kupiliśmy w Żabce dzisiaj na szybkiego jedzenie, bo jest, słuchajcie, niedziela i niestety tutaj też jest wszystko pozamykane. No więc kupiliśmy taką szyneczkę z paczki oczywiście, wcale nie jakaś tam najwyższej jakości, ale po prostu ten smak jakoś mi pasuje. I kawunia, już tutaj troszkę podpita, ale też jest pyszna. A tutaj oczywiście dzieci kakao mają, już trochę wypite. No i tam, słuchajcie, została, ja spróbuję sięgnąć, została jedna bułeczka. I muszę Wam powiedzieć, że te bułki są
Kajzerki.
Kajzerki, no właśnie, kajzerki, ale one są tak lekkie, tak lekkie, takie dobre. I one tylko są z Żabki, nie? Petro, w Żabce kupiłeś?
No takie zwykłe żabka i teraz jak się porównuje do tą bułeczkę z Niemiec, nie?
Tam jest takie ciężkie, takie jak kamień, nie wiem, czy co jest dodane tam chyba ziemniaki albo coś, ale jest ciężkie, ja nie lubię.
<laughs> No właśnie. A te naprawdę są po prostu lekkie. Właśnie mówiłam, że uwielbiam ten pierwszy dzień, bo tego pierwszego dnia tak naprawdę widzę tą różnicę, nie? Od razu po przyjeździe.
No, bio do Żabki kupowało dwa różne szynki i bardzo dobrze smakuje. Ser Gouda też tutaj lepsze smakuje, lekki, takie świeże.
Smakuje, nie? No właśnie. Taki jest właśnie ten ser taki jakby jedwabny, nie wiem. Nawet nie wiem, jak to nazwać, ale po prostu jest naprawdę smaczny, nie, Pedro?
No, nawet taki zwykły taki łosoś kupował też tam na śniadanie już jadł, nie ma tutaj. I też <laughs> taki bardzo dobry smakuje, taki lekki, dobry smak. Nawet i jajo, kupował jajo dzisiaj rano, też jest.
To znaczy jajka mi smakują w Niemczech bardzo. Jajka, jeżeli chodzi o jajka, to mi smakują w Niemczech.
Ale tam bio, który kupował z Żabka, też ładnie wyglądał.
No, też ładnie wyglądało, to prawda. Właśnie stoimy teraz przy gofrach. O, gofry, zapiekanki, lody i zaraz, zaraz już kupujemy nasze wyśmienite gofry, nie, Pedro? <laughs> A tutaj oczywiście mamy kasiorkę.
No. O, skąd masz tam pieniądze?
<laughs> Jak to skąd? Nie, muszę Wam powiedzieć, że ostatnio używam takiej fajnej aplikacji TransferGo i naprawdę przez tą aplikację można zrobić sobie szybko przelew. I my tak właśnie teraz robimy. Przelewamy pieniądze na swoje polskie konto z niemieckiego i <laughs> słuchajcie, nie tracimy na różnicy kursowej. Także mamy bardzo dobry kurs i szybko te pieniądze do nas dotarły. Także jesteśmy zadowoleni. Na plaży wspomniałam Wam przy takim budyneczku z goframi, że <clears throat> ostatnio znaleźliśmy sobie fajną aplikację do robienia przelewów bankowych. No i teraz chciałabym Wam krótko opowiedzieć o tej aplikacji, bo myślę, że naprawdę jest warta opowiedzenia i warta polecenia, a wszystkie osoby właśnie, które mieszkają za granicą i chcą szybko i tanio oraz bezpiecznie przelać takie pieniądze, to często szukacie, tak samo jak ja szukałam właśnie różnych możliwości, żeby takie pieniądze przelać. I wiecie co, trafiłam na TransferGo. Możecie właśnie w formie aplikacji pobrać sobie na telefon i dzięki tej aplikacji po zarejestrowaniu się możecie bardzo szybko przelać takie pieniądze do 160 różnych krajów.
No ja tutaj korzystam raczej do tego, żeby przelewać z Niemiec do Polski. Tak jak właśnie w tym przypadku, teraz jesteśmy w Gdańsku, tutaj widzicie za mną budynki mojego osiedla, ale tam dalej z tamtej strony jest oczywiście plaża. No i właśnie teraz przyjechaliśmy do Gdańska i skorzystaliśmy właśnie z tej aplikacji, przelaliśmy sobie szybko pieniądze i wygodnie. W ciągu 30 minut już mieliśmy na swoim koncie i możemy się cieszyć wydawaniem tych naszych pieniędzy. Ale dlaczego ja Wam o tym mówię? Dlatego, że często szukamy tej alternatywy, żeby ten kurs był dla nas jak najlepszy. I powiem Wam, że faktycznie przez ten TransferGo, nie dość, że te pieniądze szybko przychodzą, bezpiecznie, to ten kurs jest bardzo fajny, bo na tle tych różnych aplikacji innych faktycznie kurs wypada zdecydowanie lepiej. Także zaoszczędzamy w tym momencie dużo więcej tych pieniędzy niż przy jakimś tam innym przelewie, czy na przykład tak jakbyście płacili kartą, bo jak płacicie kartą, to wtedy ponosicie koszty, a tutaj macie robione takie przelewy bez dodatkowych opłat, bez ukrytych kosztów. Ale co jeszcze? Słuchajcie, jeżeli się zarejestrujecie do tej aplikacji TransferGo, to muszę Wam powiedzieć, że dwa pierwsze przelewy macie gratisowe, czyli za darmo. Ale nie tylko. Możecie robić taką wysyłkę przelewu o każdej porze dnia i nocy tak naprawdę, także kiedy tylko chcecie. Aplikacja jest bardzo prosta i intuicyjna, bardzo łatwo się obsługuje, więc nawet taka osoba, która ma jakieś problemy z obsługiwaniem takich urządzeń, to bardzo szybko się nauczy i bardzo szybko może się posłużyć. TransferGo jest zarejestrowanym dostawcą usług płatniczych z 10-letnim doświadczeniem na rynku przelewów pieniężnych. Także 10 lat myślę, że to już jest dość sporo i właśnie za pośrednictwem strony internetowej bądź aplikacji możecie wykonać dowolny przelew do 160 krajów na całym świecie. Myślę, że jeżeli mieszkacie za granicą, a chcielibyście przelać sobie do Polski takie pieniądze i szukacie alternatyw, to myślę, że to jest dobra alternatywa, bo sprawdziłam i uwierzcie mi, kurs jest naprawdę dużo lepszy. Także jeżeli chcecie zaoszczędzić, to koniecznie wejdźcie, ja Wam podlinkuję, żebyście mogli kliknąć sobie w ten link i zarejestrujcie się i zróbcie taki przelew i nie będziecie na pewno żałować.
Nasze pierwsze wejście na plażę, słuchajcie, plaża oczywiście w Brzeźnie. Padało i to bardzo dużo padało. A teraz zobaczcie, jak fajnie wygląda. Morze jest wzburzone. Morze jest naprawdę wzburzone i ma taki właśnie kolor. Widać, że jest taki pomieszany z piaskiem, nie? Ale dużo jest osób. O Jezu, ale fajnie czuć to powietrze morskie. No i fale takie co najmniej jak w oceanie, nie Pedro? Jak w oceanie. Super. No i widzicie, nawet statków nie widać, bo one tam są. Ja je troszkę widzę. O, widzicie? Troszkę, troszkę widać właśnie statki. Ale jest rzeczywiście taka jakby mgła. No taka dziwna pogoda, to niebo jest całe, całe zachmurzone i zamknięte. No i teraz się trochę ochłodziło, ale mimo to, że nie było słońca, to było dość ciepło. Było ciepło i takie parne powietrze. Ach, cudownie. Cudownie. Nawet Paulo się zachwyca. I Kasia, i tata. I ja też, ale mnie nie widać. Zaraz się pokażę. No i jakby to było, że Polka się nie pokazała w Niemczech. Polka oczywiście też musi się pokazać. No, to jestem i ja. Jestem właśnie nad naszym morzem. W Brzeźnie oczywiście. No bo mamy kawałek, nie Pedro? Kawałek do Brzeźna i można piechotką sobie dojść, nie?
Kawałek jest leciutko. Widzisz, jaki troszkę padał, już przestał.
No.
I
Przestało padać, ale morze jest dalej wzburzone, łaj. A my, słuchajcie, wiecie, gdzie my idziemy? Nie wiem, czy wy wiecie, rok temu też pokazywało, chyba pokazywaliśmy, bo my uwielbiamy generalnie gofry. My lubimy gofry, więc w pierwszej kolejności, jak przyjeżdżamy nad morze, to zawsze, zawsze kierujemy się po nasze gofry. A najlepsze gofry to są albo w Sopocie, albo tu w Brzeźnie, przy tym molo takim brzezińskim. To tam są dwie budki i naprawdę mają bardzo dobre gofry. No i my zaraz lecimy spróbować oczywiście nasze gofry.
oczywiście.
Oczywiście. Takie. A my już, słuchajcie, stoimy w kolejce po gofry, bo musimy zjeść nasze gofry w Gdańsku. I się bardzo cieszę, że zaraz je zjem.
No i zobaczcie, już mamy nasze gofry. Proszę bardzo, Kasia, pokaż swój. Polo i Pedro. 4 gofry. Dzieciaki z bitą śmietaną, a my oczywiście bez. Idziemy teraz zajadać. Ale słuchajcie, naprawdę, jak kiedyś będziecie w Gdańsku, koniecznie tutaj przychodźcie na Brzeźno, bo są bardzo dobre gofry. Smakują mi dosłownie tak samo jak w Sopocie. Takich gofrów to ja nigdy nie jadłam. No to dostaliśmy, proszę, magnesik z Gdańska. Super, dziękujemy bardzo. Chcecie fotkę? Muszę wam pokazać tęczę. Ale piękna tęcza. Teraz się ukazała. Cudowna. Bo teraz słuchajcie, tam z tyłu wychodzi słońce. No, teraz fajnie. Jednak ze słońcem jest zdecydowanie lepiej. Muszę wam pokazać trochę morza. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Tam daleko, daleko jest Sopot i tam dalej jeszcze Gdynia. Oczywiście tego nie widać. Ale morze jest cudne. Te fale. I kolor. Kolor jest też ładny. Ładny kolor morski. Pięknie. A tu mój ukochany.
<laughs>
<laughs> Moje serduszko.
No, co widzisz, no. Jaki jest, no.
Mhm.
Zawsze ci,
Raz w górach, raz nad morzem.
no, zawsze ci zajmuje.
No, zawsze się mną zajmujesz, to prawda. Tutaj jest boisko i grają w siatkówkę na plaży. Też jest takie fajne. I zobaczcie, nawet są trybuny, krzesła i właśnie tutaj mogą grać taką siatkówkę. Mogą grać właśnie w siatkówkę. Super. To jest właśnie to. To jest właśnie to, co mi się podoba. No i tutaj jest restauracja. A tu z kolei jest też siatkówka, ale taka nieogrodzona, zwyczajna siatkówka.
Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.